Ale dobra, ja się teraz postaram skupić trochę bardziej.
Mori.
No dobra, żartowałam. Ja Cuby na razie nie piję.
Dajcie mu odpocząć, kurwa, dopiero skończę.
<laughs>
<laughs>
Stinger. What the fuck? E, boż.
Yy, widzę, że za tobą poszedł.
Nie wiem. Albo fart w chuj, że tam przybiegł, albo jakiś Cordens może.
Może. Ej, no diabełek.
Zostawił, zostawił szak gdzieś idzie, uwaga.
Okej. No diabełek, ja się bardzo cieszę.
Raczej będzie Discordance.
Mówię, też bym gdzieś już pojechała, bo
Chłopca szafę sprawdził.
dawno nigdzie nie byłam. No ja kończę tego gena powoli.
Co to było? Panie. Co on robi? Co, myszka nie chwyta?
Jakiś...
Chłop taki hit wali, jakby mu się myszka puszczała. Oj, sorry.
Hmm. A coś tam gania się tym killerem, czy słaby?
Dwa razy kliknął zamiast przytrzymać, aby mnie hitnął.
Okej.
Dopiero za trzecim mu się udało.
No tylko wiesz, diabełek, szkoda, że te weekendy tak szybko uciekają, nie?
Idzie chyba pod gena.
No kurwa.
Górkę obiega.
Okej.
Na szakę pobiegł.
Mhm.
Idę maina kręcić.
Podleczysz na mainie?
Okay. Ja jestem na mainie, to też mogę.
No, dawaj do gena.
Szuka, zaraz tu przyjdzie. Idzie do maina.
Idzie, idzie, idzie. No. Na szaka łapie. W mainie piwnia.
Dobra, jest tu.
Na was?
Za Madbojem?
Mhm. Zostawił. Nie, dobra. Kręci się gdzieś koło maina. Dawaj gościu za mną, bo ja muszę przez okno przeskoczyć.
<laughs>
Za mną. O, ładnie.
mm.
Eee, cięższe wyrwanie się. Co jest? Dodali punkty too close for comfort. What the fuck? Albo jakiś easter egg, którego nigdy nie widziałem.
Gdzie tu są geny jakieś?
Na mainie z killerem.
Właśnie widziałam tam killera, dlatego nie chciałam tam za bardzo... Hmm. Kurwa, mam przejebane.
Idę ściągnąć.
No dawaj, dawaj. No przecież te palety są do wyjebania.
Kurwa.
Ty kręcisz, Szymek?
No mainie chyba.
Na mainie.
To ja sobie tam podbiegnę do ciebie.
Mam tu killer idzie jeszcze.
Albo i nie podbiegnę.
W bloku.
Dobra, lecę pod hak.
No już ściągam. Chyba zależy chłopu na wygranej. Idzie, idzie, idzie.
Cztery geny, dwa haki.
No.
Jakiś reset by się przydał w sumie.
Haha, Lightborn, no ładno. No ładno.
A, nie chce mi się
Ja pierdolę.
A,
<laughs>
komentować tego.
dawaj, Madboy. Przed tobą. No.
Ta gra jest po prostu jakaś zjebana.
No cóż, było się wypilpować.
<laughs>
No jak to jest możliwe, że stoją trzy osoby, a we mnie zawsze trafia? No,
Celował w środek.
Grasz Elodie, dlatego.
nie wiem, to jest jakiś rasizm.
No. Pamiętaj, w jakich on czasach żył.
No, no.
W sumie tak.
No da, da.
No chodź za mną, zostaw ją.
Dobra, ja umieram.
Leć do
Kręcę gena za szakiem. Na prawo od maina? Lewo, prawo.
Uważaj.
Ja sobie umrę.
Prawo. Nie umrzesz.
Oj, chyba. Ale się uwziął, ale się uwziął.
O, nie odpuści.
Dobra, stój, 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 stój. Puścił?
Nie, nie odpuści wam.
No. A, na mnie, dobra, idź, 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 idź.
Adrenaliny jakieś, coś? O.
Ja mam dziadka jak coś.
Mhm.
Próbować tam się ustawić pod save'a, czy nie?
Możesz, to ja nie zrzucam tego. Tylko Lightborna ma, Lightborna ma jak coś. A, Mori. <laughs>
Um, no to niezła paletka.
Ja pierdolę.
Nie, no nie chce mi się po prostu, no.
Nie ma to jak zapach potu z poranku. Mm-hmm.
Siemanko Róża, witam, witam.
Doniesie chyba, co?
Chyba, a może nie? Nie, nie, nie doniesie. Git.
Zajebiście.
Najsu, najsu.
piętnaście sekund gena?
O kurwa, z górki? Mordo.
Masz adrenalinę.
Nie, nie ma, nie ma.
Ajaj.
Idzie do gena. Discordance mu się załączy.
Nie, spierdoliłem skillchecka, to może fest.
O. Też tak może być.
Jak tam u mnie? No ciężkie mecze, Róża, dzisiaj. Ciężkie mecze. Jestem po nocnej zmianie w pracy, tak klasycznie.
Co ten to on robi? Odpuścił?
Dam radę.
To będzie tak. Stanę i dostaję huka w dupę.
Nie patrzyłem, gdzie są bramy?
O. Dzięki. Wiem, że nieumyślnie chyba.
Co wczoraj, Róża, pewnie grali tylko tym nowym killerem, co?
Tu z...
Kurwa mać.
za mainem jest od strony szaka jedna brama. Otwieram. Znaczy od strony szaka, po przeciwnej od szaka.
No ja blisko do, do bramy mam jednej.
Za tobą jest jeszcze ta druga, tak?
No, idzie chyba do ciebie? Tak, idzie do ciebie na bramę.
Otwieram do końca.
Róża, jak ci się podoba nowa mapka?
Jest u mnie na bramie, możesz ściągać.
Czy ja zdążę dobiec, kurwa?
Wygonił.
Boroładzie? Wątpię.
Nie zdążę.
On ci ściągnie jeszcze. Dłuższy wigu masz.
Nice.
Ale serwica piękna.
Jakbym normalnego hita sprzedał, to by...
A pa! Biedna Sandy.
Minus rep slugging, minus rep tunneling. Tunneler and camper.
<laughs> Kto by się spodziewał?
Bardzo szybki.
O, o! Biegnę na maina.
Na maina? Tam jest jakiś gen?
Do lochu.
Kurwa, żeby cię zjadła, nie? Ukradł mi skrzynkę.
<laughs>
<laughs>
Do lochu.
No właśnie tak miałem, a pewnie mnie ujebie.
I o której, Andzia, masz ten? Zaczynasz zmianę? Jak ktoś widział killera?
Nie, ale terror ma cały czas.
Jeszcze.
Niedaleko lochów.
Mhm.
Terror na, terror na tej mapie to jest porażka.
Róża, na razie mamy komplet, ale jak, jak będziemy mieli slocika, to dam znać.
Kurwa, dobra, on gdzieś chyba w lochu, bo mi rzucił na mordę kulkę. O ty kurwo.
No mi też.
No to jeszcze trochę czasu masz, Andzia, przed pracą.
Kurwa, to jest wyjście jakieś?
Kurwa, ja słyszę cały czas terror, ale nie mam pojęcia, gdzie...
Ja też.
Kurwa, co to są za lochy tej?
<laughs>
Dostałem jakiś klucz osmarkany.
No nie gadaj, że Lightborn, kurwa, no co jest z wami?
Naprawdę?
Kolejny? Co jest? Chłopca Lightborny przyciąga.
Wypierdalam z tego lochu. Nie podoba mi się to.
Hm. Fajne są te lochy, tylko killer często tam siedzi.
Ej, to w ogóle jest realm z tego chyba, nie? Z... No Lightborn.
Od Knighta.
Od Nighta, no właśnie chciałem... Mano, o kurwa, mać.
Oho.
Sorry, sorry, sorry.
Mówisz, że ma Lightborna?
Hook mnie pokonał. Tak.
No to bez sensu.
Ile my mamy latarek?
No ja mam jedną.
No ja mam drugą. Już się boi? Eee, Szak poszedł.
Ja zdejmę.
No nie gadaj, że kampisz, kurwa.
Kampi.
Cywilu.
No jeszcze ja się załapałem, świetnie.
No, zajebiście.
Dobra, chcę. Wracam do lochu. O kurwa, kto mi dokończył gena?
E, Madboy, odpowiem ci na pytanie. Jak wejdziesz w portal, to możesz dostać hita.
A no widzisz.
Ogólnie te hity są dziwne. W portalach.
Serio? Kurwa, serio? No zmieniłam postać przecież.
<laughs>
Chyba mu się dalej nie podoba.
No kurwa!
A może on się zwiesił w tym portalu? Po prostu.
Bez kitu. Może Malaga chłop.
Nie wiem.
Bo coś mi się tam przewinęło niedawno, że ludzie się w tych portalach zwieszali.
Wypierdalam stąd.
Proszę, niech nie decekuje, chcę gena skończyć.
Puk, puk. O, działa, żyje.
<laughs>
Popukałem, to wstał.
Ja rozumiem, że tu idzie.
No właśnie chyba. Tak. O kurwa.
Co to było?
Nicht gut.
Wejdź przez portal. Nie. Jak mnie wytypało!
Jak się zjawił z dupy nagle.
No kurwa, nie skończę tego gena, no Painrest.
Painrest? Kończ, kończ, podnosi. Ty masz adrę, Madboy.
Ja mam, no.
Dobra, to ty pójdziesz, bo ja nie mam.
Ja jestem koło portalu z góry. Za wieżą.
Więcej tych kurwa Painresów.
Kurwa mać.
No, to lipa.
Dobra, idę, ale... O, nie tędy na pewno. Yy... Dobra, chuj do dupy. O, tyle powiem.
No. Tak trochę.
Jak tam się wchodzi do was, kurwa?
U góry za twierdzą masz portal i wyjdzie...
<laughs>
Powinieneś wyjść obok mnie. Chyba. Albo i nie. Ty to nie ten. Nieważne.
Dobra, podałem.
No, będziesz obok mnie teraz.
Idzie w twoją stronę, Madboy. Pod tobą jest, ale źle poszedł. Ściągaj, ściągaj. Znowu awkuje. Proszę, proszę, proszę. Dobrze, że ma coś do roboty, nie? Gdzie tu się wychodzi, ty?
Tymi tunelami pojebanymi.
Kurwa, gdzie tu jest? Tu jest brama, dobra.
Nie no kurwa, jeszcze większy loch jakiś. Ja pierdolę, co to za mapa?
A to ja wyszedłem. <laughs>
Jebski?
O.
Dawaj chwilę.
Którą bramę otwierasz?
Eee, nie wiem.
Na wprost.
Nie prostszego.
Moje.
To...
E, z lochów. O.
Buty założył jakieś, kurwa. Ten rękawicz.
Dobra, ja czekam pod bramą jak coś.
No kurwa, odjebałem się. O, zielony kluczyk. Najlepszy item w całej grze.
<laughs>
Dwudziestka. Łapka. Ja w sumie mogłem wam zostawić, to byście całe osiągnięcie wbili.
No, ładnie.
Nie mam.
No właśnie, ja też, a teraz już tego nie upuszczę. Chyba.
To co? Wychodzimy?
Chyba idzie. Czy nie idzie?
Ja sobie idę jeszcze posabotować.
No ja sobie to tam rozwaliłem, skrzynkę
Dobra.
Dobra, ja wypierdalam.
otworzyłem.
Wypierdalamy.
Bo on tu się zaraz zrespi mi za dupą.
No i trzy,
O, nie ma get palety.
trzy aczki, a co?
Kurde.
Użyłbym łapki, ale jak mnie tepnie gdzieś do piwnicy, to do duwa.
W tych portalach można siedzieć ogólnie, czy coś?
Chyba nie.
Nie, zbugował ci się spectate.
A, to od początku.
Jak ja niszczę totem na, me- na szaku.
To od kiedy w sumie gramy dzisiaj na tej mapie, to tak mam cały czas.
No, behavior coś zjebał, nic nowego.
Kto by się spodziewał? Znowu coś jest wyjebane.
Mech, tylko dwieście punktów za